Na wstępie, zanim przejdę do zasadniczej części wystąpienia, chciałbym wyrazić, że nie rozumiem działania polskiej prezydencji wobec Węgier. Ja rozumiem, że w ostatnich latach w związku z różnym podejściem do rosyjskiej inwazji na Ukrainę relacje z tym krajem znacznie nam się ostudziły. Natomiast taka tępa antywęgierska propaganda, taka zwykła po prostu małostkowość nie powinna się wydarzyć. W Parlamencie Europejskim na ostatnim posiedzeniu odbyła się debata dotycząca zmian prawnych na Węgrzech, zmian wzmacniających dobro i bezpieczeństwo dzieci i na tę debatę o Węgrzech nie został zaproszony nawet przedstawiciel węgierskiego rządu. Ani przez Parlament Europejski, ani prezydencja nie skonsultowała się przynajmniej lakonicznie z rządem na Węgrzech. Nie tak się prowadzi dyplomację. Dziś Polska bierze udział w tej federalistycznej nagonce na prawną suwerenność państw narodowych. Tutaj w kampanii wyborczej jesteście tak przywiązani do tych wartości, a w Europie na podwójnym gazie dążycie do federalizacji. To jest ten problem z waszym funkcjonowaniem w Unii Europejskiej. Wy mentalnie nie jesteście w stanie choćby pomyśleć o suwerenności, tylko ślepy kurs. A choć w wielu sprawach nasze interesy nie są zbieżne, tak Węgrzy pozostają naszym sojusznikiem i powinny być naszym sojusznikiem w zakresie blokowania tych neoimperialnych zapędów pani von der Leyen i niemieckiej dyplomacji w strukturach unijnych. Dziś niewiele można powiedzieć właściwie o prezydencji węgierskiej. Dość stwierdzić, że dopiero w październiku Viktor Orban mógł przedstawić priorytety prezydencji w połowie jej trwania. Można na pewno powiedzieć jedno. Nawet on, przywódca niby izolowany, nawet on był w stanie zorganizować szczyt, na którym zjawili się wszyscy przywódcy, a ten nasz panujący wielki Donald Tusk no nie potrafi. Podobno w Europie go nikt nie ogra, wszyscy się go tam słuchają, no ale no niestety tutaj nie ma żadnych sukcesów. W sytuacji, w której trzeba było i można było przyjąć inicjatywę, można było próbować być pomostem wobec trudnych relacji administracji Trumpa z administracją unijną. Nawet tego wam się nie chciało zrobić. Więc zastanówcie się, kim jesteście, zanim zaczniecie krytykować Węgrów, bo ta wasza małostkowość, kompleksy po prostu biją po oczach. To, co jeszcze z tej uchwały bije po oczach, to jest tak, jak przy lekturze programu polskiej prezydencji. Z tego się wyłania, że głównym celem Polski jest zwiększenie wsparcia dla Ukrainy i szybka droga akcesji tego kraju do Unii Europejskiej. Wy naprawdę uważacie, że za to wam płacą Polacy? Że wy przy każdym możliwym momencie, jak ten prymus, musicie się stawiać w roli sług narodu ukraińskiego? To nie. Kwestia wojny na Ukrainie to jest kwestia sprawy z punktu widzenia polskich interesów. To jest niezaprzeczalne, ale polski rząd ma traktować Polaków na pierwszym miejscu, a nie robić jakąkolwiek inną narrację. I o tym zapominacie. Zapomniał rząd Morawieckiego i zapomina obecny rząd Platformy Obywatelskiej. Kwestia migracyjna. Tutaj rząd chwalił się, jak wielki wpływ Polska miała na zaostrzenie polityki migracyjnej podczas podczas węgierskiej. Ja przypomnę, że jednocześnie w grudniu 2024 roku przyjęliśmy 18-miesięczny harmonogram trio prezydencji, gdzie jasno zostało wpisane, że będziemy dążyć do pełnego wdrożenia zapisów paktu migracyjnego i azylu. Na marginesie warto tutaj dodać, że ten rewolucyjny pomysł na zawieszenie prawa do azylu, który to zyskał takie poparcie w Europie, okazał się zwyczajnym bublem prawnym. Wpisaliście to rozporządzenie, że o azyl nie można ubiegać się na linii granicznej państwa, a nie w strefie nadgranicznej, czyli na terenie całej Polski. To jest wasza polityka migracyjna. Mydlenie oczu Polakom. Zdjęcia na granicy, dużo PR-u, a tak naprawdę Hołownia robi z Sejmu przytułek dla imigrantów. Niemcy podrzucają nam bezkarnie imigrantów. Ramadan w Gdańsku i wielkie manifestacje Turków na ulicach Warszawy. A tylko w ciągu ostatniego roku ściągnęliście ponad 100 tysięcy osób z państw islamskich. Nic nie jesteście w stanie załatwić, skazujecie Polaków na zachodnią drogę zamachów. Kwestia obronności. Minęły 3 lata od pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę. Do tej pory byliście zainteresowani wyłącznie rozdawaniem sprzętu, a nie zrobiliście nic wielkiego w zakresie zwiększenia zdolności polskich sił obronnych. A teraz wychodzi jeszcze na to, że nawet nie chce wam się rządzić. Polski rząd przebiera nogami na pomysł oddania kolejnych kompetencji Komisji Europejskiej, na kolejny unijny dług, że Europa znów mogła trzymać woreczek z pieniędzmi i podrzucać nam po uważaniu. No i żeby wzmocnić niemiecki i francuski przemysł obronny. Jak wam się nie chce rządzić, to podajcie się do dymisji, oddajcie władzę, rozpiszcie nowe wybory, my naprawdę przejmiemy rządy, jeśli wam się już znudziło. Kwestia konkurencyjności i polityki klimatycznej. Ostatnio były szef Platformy Obywatelskiej, europoseł Budka, stwierdził, że dyrektywę budynkową trzeba zracjonalizować tak, żeby odchodzić od ETS 2. To chyba podsumowuje kompetencje polskiego rządu w tej sprawie, bo jedno z drugim nie ma nic wspólnego. Piszecie państwo, że Polska wskazuje na potrzebę ewolucji założeń w zakresie Fit for 55 i mniej więcej w tym samym czasie do wcześniej wspomnianego programu TRIO wpisujecie pełne wykonanie celu klimatycznego do 2040 roku. Czy wy sobie żarty stroicie? Czy naprawdę nie czytacie, co podpisujecie? Polityka rolna. Piękne deklaracje o tym, że rolnictwo ma być obszarem strategicznym w kontekście bezpieczeństwa żywnościowego. Czy wasze zaangażowanie w tym temacie jest podobne jak tempo publikacji w Monitorze Polskim uchwał Rady Ministrów w sprawie umowy z Mercosur? Kilka miesięcy minęło. Bardzo dobrze, proszę wyjść i powiedzieć Wysokiej Izbie, jak idzie z mniejszością blokującą. Bo jest cisza, ale pan minister Siekierski ostatnio przyznał, że no może pod pewnymi warunkami za tydzień w Brukseli spotkanie Rady Stowarzyszenia UE Ukraina. Zobaczymy, jakie to przyniesie skutki dla polskiego rolnictwa, bo przed wyborami to było fajnie zrobić sobie zdjęcie przy zbożu i obiecać zamknięcie granic na import, ale teraz trzeba systemowego uregulowania tematu.
A w polskim rządzie cisza. Jeżeli w każdym dokumencie wy zaczynacie od tego, że najważniejszym polskim interesem jest Ukraina, to chyba polski rolnik niczego dobrego po tej ciszy spodziewać się nie może. Kończąc, Polska płynie w głównym nurcie Unii Europejskiej, ale nie ma na nią żadnego wpływu. Ślepo implementujecie wszystko, co z Brukseli wam przyjdzie. Rzucacie frazesami i obietnicami bez pokrycia. Urządzacie sztampowe imprezy, akademię na cześć Donalda Tuska w Teatrze Wielkim. Jest oddawanie kolejnych kompetencji Urszuli von der Leyen. Nie ma żadnych realnych działań w zakresie polityki klimatycznej, w zakresie polityki migracyjnej. Jest totalna propaganda i coraz więcej imigrantów. O polskiego rolnika nikt z was nie potrafi się zatroszczyć. Ta polityka to jest zwykła katastrofa. Być może moglibyście postawić sobie telewizję polską w stan likwidacji, ale idziecie o krok za daleko. Stawiacie polskie państwo w stan likwidacji. Wasze kompleksy, wasza ślepa miłość do Europy, do Unii Europejskiej was po prostu zaślepia. Nie ma tu za grosz polskiego myślenia. Jesteście już w połowie polskiej prezydencji. Ileż było zapowiedzi i obietnic. Dziś obrazem polskiej prezydencji jest rechot ministra Szłapki na debacie o palestyńskich ofiarach w strefie Gazie. To jest wstyd, a nie polski rząd.